Czy kiedykolwiek dowiedziałaś się, że jesteś w ciąży na imprezie po wazektomii swojego męża? Marek planował swoją imprezę koniec kariery od tygodni. Po trójce dzieci w 4 lata zgodziliśmy się, że wystarczy. Zabieg miał być w poniedziałek, a jego kumple wpadli na pomysł pożegnania plemników. Dla nich to było mega zabawne. Cały dom tonął w głupich dekoracjach. Balony w kształcie, no wiadomo czego, tort, którego nie opiszę, i wielki baner Papa Dzidziusie. Jego brat Paweł przyniósł piniatę, którą, no, sami sobie wyobraźcie. Czułam się dziwnie cały tydzień. Myślałam, że to stres. Przygotowania, trójka maluchów na głowie. Byłam wiecznie zmęczona. Ale kiedy stałam w kuchni otoczona słomkami w kształcie i patrzyłam, jak dorośli faceci piją z chociki o nazwie żądło sterylizacji, dopadły mnie mdłości. Uciekłam na górę. W szafce miałam jeszcze jeden test ciążowy, stary zapas. Trzymałam go jako pamiątkę tamtego chaosu. Sprawdź, żeby mieć spokój, pomyślałam, siadając na podłodze w łazience, gdy na dole śpiewali Another One Bites the Dust. Dwie różowe kreski. Od razu. Nie blado, nie do dyskusji. Ciąża. Patrzyłam w ten test, a ktoś krzyknął do Marka: Niech twoje chłopaki już nigdy nie popłyną. Ironia mnie przygniotła. Liczyłam w głowie daty. Mój wkładka była ważna jeszcze rok. Uważaliśmy, ale najwyraźniej nie dość. Pukanie do drzwi. Kochanie, wszystko okej? Zawołał Marek. Paweł chce zrobić rytualny toast. Zaraz zejdę. Schowałam test do kieszeni i wróciłam na dół. Mąż w koszulce z napisem sprzęt wycofany, kumple wiwatujący, siostra patrząca z obrzydzeniem na dekorację. Dlatego jestem singielką. Mruknęła. Spojrzała na mnie. Ty wyglądasz, jakbyś wypiła ten ich napój bez dzieci. Coś w tym stylu. Marek chwycił mikrofon. Czemu my w ogóle mamy mikrofon? Dziękuję wszystkim za świętowanie końca pewnej ery. Trójka dzieci wystarczy każdemu facetowi. Brawo! Ryknęli znajomi. Razem z żoną zamykamy fabrykę. Wszyscy spojrzeli na mnie. Podniosłam szklankę z wodą. Niech Asia coś powie, krzyknął Paweł. 40 oczu wlepionych we mnie. Marek się uśmiechał, już lekko podpity. Wstałam powoli. Test w kieszeni ciążył jak cegła. No cóż, zaczęłam drżącym głosem. Życie lubi niespodzianki. Już żadnych po poniedziałku, ktoś krzyknął. Właśnie o to chodzi. Wyciągnęłam test. Podniosłam go w górę jak najgorszy prezent. Niespodzianka. Cisza. Ktoś upuścił butelkę. Marek patrzył to na test, to na mnie. To świeże? Z góry? Z twojej imprezy. Paweł bez filtra rzucił. No to słabo. Marek pobladł. Ale wkładka. Nie podołała. Czyli jesteś? Tak, w ciąży. Na twojej imprezie. Muzyka ucichła. Balony wyglądały, jakby się ze mnie nabijały. Siostra parsknęła śmiechem. To najbardziej absurdalna sytuacja ever. Kto to ever? Zapytał Marek. To mem. Skup się. Twoja żona jest w ciąży. Goście zaczęli się ulatniać. Paweł na odchodne. Odwołać striptizerki? Jakie striptizerki? Lekarki, spokojnie. Wynoś się, Paweł. Zostaliśmy sami. Marek usiadł na kanapie, głowa w dłoniach. Czwarte dziecko. Czwarte. Nasza najmłodsza dopiero przesypia noce. Wracamy na start. Chwila ciszy. Nagle Marek zaczął się śmiać. Najpierw cicho, potem aż z łzami. Co? Moja mama zawsze mówiła, że Bóg ma poczucie humoru. Wskazał na baner. No i mamy dowód. Nie jesteś zły? Jeszcze to przetwarzam. Ale zły? Nie. Przyciągnął mnie do siebie. To dziecko będzie miało najlepszą historię narodzin. I tak, Marek zrobił wazektomię, ale dopiero po narodzinach czwartego. Dziewczynka. Nazwaliśmy ją Wiktoria, bo wygrała z antykoncepcją. Paweł kupił jej body z napisem Rozwaliłam imprezę taty. Wyrzuciliśmy, ale wspomnienie zostało.